Cześć, witajcie z tej strony Pirackie Klocki, a dzisiaj zapraszam was już chciałem powiedzieć recenzję na moca, z którego jestem bardzo dumny. W ogóle, tak mi się chciało składać, że musiałem coś złożyć. Nie no, szopka w ogóle, no klimat świąteczny, wiem, że może powinienem to zrobić wcześniej, recenzję i nagrać się, ale wiecie, ja to dzień przed świętami składałem, późno dosyć stosunkowo skończyłem, już trochę nie miałem ochoty nagrywać. Dlatego teraz postanawiam to nagrać. Według mnie jeszcze termin się tak oglądania takich filmów się jeszcze nie zużył, więc zapraszam na recenzję, <laughs> ciągle z recenzją, z mocem, z opisem mojego moca. I ruszamy z kopyta. Tutaj może zacznijmy od zwierzątek. Zwierząt, jakby powiedział pan Boczek. Dobra, mamy tutaj trzy króli, jeden jeszcze nie zszedł. Wiem, że może trochę atrybuty mają słabe, bo ciężko mi było oddać kadzidło i złoto, ale dobra, no może wybaczycie. To nie jest chyba aż takie najistotniejsze. Pierwszy mój król. Wszystkie są troszeczkę składakami, figurki. No poza Marią, ale do niej zaraz jeszcze przyjdziemy. Taki trochę nie wiedziałem, czy nie za poważny król, ale powiedziałem, może trochę jeszcze nie wie, co się dzieje. Ma tutaj konia z Lego Castle, trochę miał jeszcze, mam tą przyłbicę taką czerwoną na niego, ale nie dawałem tej przyłbicy, bo trochę nie o to chodziło. Chodziło, żeby było na bogato. Tutaj mamy zwykłego wierzchowca, po prostu tutaj już właściciel zsiadł z siodła, więc nie muszę go tutaj mieć. No i dobra. Kolejny król. Tak się prezentuje według mnie. Twarz, nie wiem cały czas, czy nie jest zbyt za poważna, ale w takim kolorze, odcieniu skóry jest dosyć trudno znaleźć odpowiednią postać. I nasz chyba król, nie wiem, czy z niego jestem najbardziej zadowolony, a chyba ze wszystkich jestem zadowolony. Ma turban naszego Harry'ego Pottera, twarz z Aquamana, torsik od Dumbledora i złoto. No ale dobra. Przejdźmy teraz do bardziej szopki. Chociaż może zacznijmy może od trochę mniej ciekawych rzeczy, ale jednak istotnych. Przejdźmy do tej tak strony. Mamy tu wielbłąda. No i cóż, zastanowiłem się. Nasi królowie jadą wiele kilometrów. Przecież nie mogą być głodni, więc mają tutaj mięsko i rybkę. Chyba trochę zapasy na ten zużyte, ale nic nie szkodzi. I tak, według mnie, że dojadą. Znaczy w sumie już dojechali. Bardziej to szli już, to się powinni martwić o drogę powrotną. Dalej, co my tutaj mamy? Dalej, jak chyba kamerę muszę obrócić. Dobra. Mamy tutaj kurczaka. Z kurczaka jestem całe życie zadowolony, że go zdobyłem w ogóle. Kurczak jest dosyć unikatowym zwierzątkiem, stosunkowo. Bo kiedyś myślałem, a kurę też kiedyś zdobędę, a później patrzę, o, rzeczywiście trudno zdobyć. I co tutaj mamy? Mamy tutaj studnię, <laughs> troszeczkę wam powiem, możemy się śmiać czy nie.
Studnię to postanowiłem zbudować, bo akurat mi się rzuciły w oczy te elementy robiące kółko jakby. Mam je z takiego starego zestawu Monster Fight, nie pamiętam, jak się zestaw nazywał. I tak. I studnia <laughs> troszeczkę Lego Master, może pamiętacie, ktoś taką budował studnię, ktoś taką budował, niestety przez to chyba, przez zbyt takie skupienie się na studni 4-godzinnej to chyba praca nie wygrała, <laughs> chyba dlatego. Dobra, dobra, nie, ja od razu mówię, ja odnoszę się dla uczestników Lego Masters z szacunkiem, bo według mnie to byli mega ludzie, mega budowali i w ogóle super dla mnie Lego Master, czekam na drugą edycję. Ogólnie ja wiem, dużo było zgrzytów, ja też mi się pewne rzeczy nie podobały, ale z czasem jakoś przymykałem na to oko i coraz bardziej mi się podobało. Tutaj mamy tak, od razu właśnie skoro mamy studnię, to nalewamy wodę, a wodę gromadzimy w tych beczułkach. Mamy tam dalej świecę, tutaj właśnie kurę już mówiłem. I tutaj świeca jeszcze się spływa. Tutaj ja wiem, trochę tego zielonego miało to zabudować, ale w końcu nie i tak trochę jak tył choinki wygląda, chociaż nie do końca, bo tutaj jakieś postanowiłem zrobić zgrzebienia. Tutaj takie okienko, żeby światełko było i tutaj takie drugie zakończenie, więc nie jest aż tak źle według mnie. A, i z tyłu mamy pień do rąbania drewna, bo według mnie to może się przydać. Tutaj mamy, trochę mi było głupio taki zrobić sam daszek, więc tutaj taki pusty, to zrobiłem tutaj karmik dla ptaszków, znaczy karmik, myślę, że one same się tutaj przylatują i coś jedzą, więc myślę, że chyba dobrze. Tutaj mamy takie zgniłe jakieś liście, widzimy, widzicie? One są z zestawu tam z Harry'ego Pottera, nie wiem, z Patronusem, nie wiem, jak on się nazywa, więc tutaj nie będę coś mówił. Ten taki niebieski jeleń. Dobra, dobra. Tutaj mamy różową świnkę z Barakudy. Bardzo jestem z niej zadowolony. Z tyłu jeszcze mamy taką zwykłą świnkę, taką bardziej naturalną, więc też je postanowiłem jako obie wykorzystać. Myślę, że dobrze wyglądają. Tam dalej z tyłu mamy sianko, a tutaj po kamyczkach się idzie tyk, tyk, tyk. I tutaj mamy już właśnie przechodzę. Maryja, trochę jej tutaj buźkę wykrzywiłem, żeby mogła oglądać dzieciąteczko. To jest figurka Kariny z Piratów z Karaibów Cichej Marii. Więc tutaj akurat jej nic nie zmieniałem. Karina ma w bardzo dobrym stanie. Oj, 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 oj. Oj, oj, tylko właśnie tak wam powiem, zapomniałem, może nie powinienem jej odpinać. Trochę tutaj się nie przymyka. Znaczy ten kamyczek tak nie jest dobrze wyprowadzony. Oj, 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 sobie tu narobić. Ech, he, he, he. Dobra, stoi jakoś. Wiem, że później to poprawię na lepiej. Tutaj mamy Dzieciątko Jezuska. To jest Harry Potter, tylko tutaj może ktoś widzi już to H, ale jakoś wam powiem, z daleka tego nie widać, więc chciałem, żeby wszystkie były figurki w takim kolorze, a nie innym, jak na przykład te Indianki, więc są wszystkie takie figurki w kolorze. Tutaj mamy Józefa.
Tutaj mamy takiego pana ze strusiem, pieskiem pasterskim, bo to według mnie na roli się przyda. Tutaj jest taki tutaj pasterz, który się opiekuje tymi zwierzątkami. On tutaj ma widły, no bo jakieś sianko tam trzeba rozrzucić z tyłu. No i palma, palma. Z czegoś to jestem bardzo zadowolony. W ogóle jestem ogólnie bardzo zadowolony z tej makietki, z tego moca. Zobaczcie, palma mi fajnie chyba wyszła. No sami to ocencie, bo ja trochę nie mogę siebie tak chwalić. A obok kogo widzimy? Anioła. No, anioła też jestem w sumie <laughs> zadowolony. Anioł bardzo ładnie wygląda. No i gwiazda betlejemska. Czegoś, czego nie mogło zabraknąć. Ja wiem, ja chciałem zrobić na początku, żeby cała była niebieska, ale według mnie wtedy nie wygląda aż tak dobrze i tutaj nie jest według mnie nasycony, bo jeszcze chciałem jeszcze przedłużyć innymi kolorami tą gwiazdę, ale według mnie trochę wyszła na zbyt ciężką i taka brzydko wyglądała. Znaczy to według mojej opinii, więc tak postanowiłem zrobić. Więc tak. Już tutaj się zbieramy do sedna, bo chyba już nie mam za bardzo co opisywać w tej stajeneczce. Oczywiście zadbałem o jakieś wybrzuszenia, kamyczki, więc tutaj nie jest tak, wiecie, chciałem, żeby był jak najbardziej tutaj naturalny klimat. W ogóle mi bardzo pomógł jakiś... W zeszłym roku oglądałem, pan od religii nam puścił film no właśnie na temat narodzin Jezusa, jak to przebiegało, bardzo w sumie ciekawy. Nawet to nie było taka lipa, że wiecie, że aż szkoda oglądać, ojej, coś teraz królowie nasi nie chcą chyba iść, tylko się już przewracają. Ej, ej, nie róbmy mi tutaj, że tutaj królowie pili. Nie róbcie mi takich rzeczy, nie róbcie mi jaj, bądźcie jak Kacper na koniku. Dobra, dobra. I co ja mogę powiedzieć o tym mocu? No według mnie, ja z mocu jestem bardzo zadowolony. Wy piszcie, o czym sądzicie, co może byście zmienili. Dla mnie każda uwaga, sugestia jest czymś cennym. Zawsze jeżeli tak was mam opinię na przyszłość, jeżeli macie pomysł, co ja bym mógł zrobić na swoim filmie, w sensie jakiego mocka zbudować, albo może coś tam zmienić, bo to według mnie też jest bardzo ważne, ale bardziej tak wam proszę o mocka, bo ja tutaj ten kanał zrobiłem bardziej w myśli o budowaniu. To właśnie bardzo mnie proszę, jak macie jakiś pomysł na co zbudować byście chcieli, to bardzo was proszę, jakbyście mi dali jakąś nawet małą podpowiedź, co mogę zbudować, to ja bardzo mi było miło i może nas spełni kogoś marzenie. A teraz żegnam się z wami i pozdrawiam ciepło, wesołych świąt. Ho, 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 ho.